tvPodkarpacie.pl.
Władze Sanoka wycofują się z pomysłu poprzedników dotyczącego zorganizowania specjalnej strefy ekonomicznej przy ulicy Okulickiego. Na konferencji prasowej w magistracie zaproponowano przedsiębiorcom inne lokalizacje terenów pod inwestycje.
Wszystkie inwestycje pod ewentualnie budowę jakichś zakładów przemysłowych są dwa oczekiwania. Pierwsze, żeby to był obiekt skomunikowany z jedną z dróg krajowych, powiatowych lub gminnych lub wojewódzkich i na wypłaszczonym terenie. Pojawiali się u mnie też inwestorzy, którzy byli zainteresowani, również lokalni inwestorzy, może nie są to duży przedsiębiorcy, jednak każdy oczekuje tak, skomunikowania i wypłaszczony. W związku z czym Okulickiego nie wchodzi w rachubę. Jest to teren na dużym wzniesieniu, bo w granicach 60 metrów różnicy pomiędzy ulicą Okulickiego a miejscem, na którym miałaby być zlokalizowana strefa. Jest tam linia wysokiego napięcia i linia średniego napięcia. Teren znajduje się w terenie skalistym, bo już dokumentacja opracowana przy drodze i przy kanalizacji potwierdziła, że na bardzo niskiej powierzchni od terenu, no, około 70 cm znajduje się skała. Wyrównanie, wypłaszczenie tamtego terenu to przyznam się szczerze, że jak patrzę na te projekty i warstwice, to dziwię się, że nie chciałbym nikogo obrażać, że ktoś rysując, więc albo nie robił tego na mapie zasadniczej, gdzie są rzędne i nie trzeba być naprawdę specjalistą w dziedzinie planowania przestrzennego, w dziedzinie budownictwa, żeby powiedzieć, że to są jakieś nieporozumienia, budowa jakichś skarp, nasypów, w związku z czym Dąbrówka nie wchodzi w rachubę. My mamy do dyspozycji niewielkie powierzchnie, bo mamy około 5 hektarów przy ulicy Stróżowskiej na dawnej Prochowni. No, widać nie ma tam dużego zainteresowania. Są też działki prywatne, które mogłyby być zadysponowane, gdyby taki inwestor się pojawił. Nie wiem, czy byłby sens, żebyśmy je wykupywali, bo mamy w Olchowcach tam przy Stomilu działkę około 2,5 hektara. Jeżeli pojawiłaby się osoba, która byłaby zainteresowana inwestowaniem w Sanoku, my byśmy mogli tutaj jako miasto wejść z poprawą infrastruktury drogowej, żeby nie wchodzić w konflikt z dzielnicą Olchowce, tylko w rejonie tutaj z Towarzystwa imieniem Świętego Brata Alberta skomunikować tę Działkę z drogą krajową 28 i będziemy wskazywać takie działki. Natomiast na budowę jakiejś strefy ekonomicznej o dużym zasięgu o kilkunastu czy kilkudziesięciu hektarach nie ma mowy. Ale chciałem też Państwu powiedzieć, że w nowej perspektywie finansowej RPO nie ma dofinansowania na strefy ekonomiczne dla przedsiębiorstw wielkoprzemysłowych. Czyli dla średnich przedsiębiorstw o zatrudnieniu do 250 osób jest taka możliwość, natomiast na dużych przedsiębiorstw nie ma. W związku z czym myślę, że jeżeli się pojawią drobni inwestorzy, którzy byliby zainteresowani, my możemy im wskazywać tereny i tak jak mówię, w Olchowcach jest taka działka. Ja zleciłem wycenę i z tym, że oczywiście nie byłoby to zasadne, żebyśmy jako miasto kupowali, a potem odsprzedawali jakiemuś inwestorowi, ale będziemy mieli jako rezerwę, którą możemy wskazać do zainwestowania.
Ale wycenę zlecił pan działki tej miejskiej?
Nie tej prywatnej, bo rozmawialiśmy wstępnie o ewentualnym nabyciu, ale doszliśmy...
O powiększeniu tych 2,5 hektara, tak?
Tak, tak.
Mamy tą działkę na Prochowni, to jest rzeczywiście prawie 6 hektarów. Ona na pewno jest działka do zaakceptowania, szczególnie przez tego średniego przedsiębiorcę. Tam jest doprowadzona cała infrastruktura, czyli uzbrojenie tej działki jest, czyli tam jest doprowadzone i światło, i woda, i energia. Natomiast jest na pewno problem tutaj skomunikowania, bo tutaj kwestia, ta obwodnica, która powstaje, ona tutaj nie daje jakby zjazdu i nie ułatwia funkcjonowania tam, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, ale tak jak tutaj powiedział pan burmistrz, to wielki przedsiębiorca tu nie przyjedzie, natomiast przedsiębiorca zatrudniający, jeżeli by się rzeczywiście znalazł, miasto jest otwarte na przekazanie tej działki w takim zakresie, żeby rzeczywiście ktoś coś budował na tej działce i żeby się ten teren rzeczywiście był zaadoptowany przez kogoś. Miasto naprawdę, proszę wierzyć, że jest otwarte na przyjazdy przedsiębiorców i to nie jest tak, że absolutnie miasto przeszkadza przedsiębiorcom. Tu nawet taka gdzieś padła informacja, że w jednym z czasopismie ile to tak naprawdę zlikwidowano zostało gdzie firm i nagle się okazało, że wymieniane są firmy, które są poza Sanokiem, czyli z całego województwa w tym momencie. Natomiast proszę wierzyć, że rozmawialiśmy również z tym panem, który kiedyś był wymieniany, że miasto, że tu jakby nie ma dobrego funkcjonowania z miastem. Właściciel firmy powiedział, że absolutnie nie ma żadnych uwag do miasta. Miasto umożliwia rozwój.
Tylko tak naprawdę no, miasto też nie ma takich terenów, które by można było spokojnie i szybko przekazywać. Ta strefa Okulickiego, tu już nie będziemy wracać do niego, bo ona się nie nadaje na jakąkolwiek budowę. Natomiast mamy tą Stróżowską, jeżeli ktoś by był zainteresowany, jeżeli się rzeczywiście zgłosi, również będziemy rozmawiać o Olchowcach. Tam jest rzeczywiście najprostsza rzecz, bo tam właściwie kwestia skomunikowania z drogą krajową, z drogą wojewódzką jest wielce i tam nie trzeba drogi budować, żeby te działki rzeczywiście połączyć. Czekamy na takich kontrahentów, czekamy na przedsiębiorców, nie tylko tych, którzy funkcjonują na terenie Sanoka i chcieliby się rozwijać, ale również i przedsiębiorstwa z zewnątrz.
Swego czasu mówiło się, że tutaj miejsca do rozwoju szuka Paspol i czy miasto byłoby w stanie, nie wiem, zaoferować tą działkę, czy no bo działka niby jest, a tutaj jak się sprawa z tym Paspolem rozwija?
My rozmawialiśmy na ten temat jeszcze z poprzednim prezesem. Prezes nie chciałby, bo prezes ma już ten zakład, z nowym będziemy rozmawiać na pewno i będą takie działania prowadzone i rozmowy. Nie chciałby rozdrabniać tego zakładu. Zdecydowanie by wolał, żeby ten zakład PAS Stomil, żeby on był w jednym miejscu w tym momencie. I taka propozycja odnośnie ulicy chociażby Stróżowskiej, ona padła z naszej strony, ale to w tym momencie jakby była nowa lokalizacja, by była tejże firmy w tym momencie. O wiele bardziej Stomil by wolał brać te tereny, które no nie są nasze, które są bezpośrednio sąsiadujące, prawda, z firmą, czyli to są tereny po byłym Autosanie, których właścicielem no już nie jest nawet i syndyk, tylko w części również i pan Zasada jest właścicielem. W tym kontekście chciałby się rozwijać, ale temat jest również otwarty. Również rozmawialiśmy przecież odnośnie tego OTL-u, żeby ewentualnie w tym momencie również i PAS to jako pierwszeństwo miał, ale no ze względu na to, że również i Stomil nie był zainteresowany. Natomiast oferta nasza jest również dla tych firm, które istnieją. Jeżeli będą zainteresowani, na pewno te tereny pokazujemy, udostępniamy i przekazujemy je naprawdę za niewielkie środki finansowe, tylko żeby rzeczywiście uruchamiać produkcję i dawać nowe miejsca pracy dla ludzi z Sanoka i nie tylko z Sanoka.
tvPodkarpacie.pl.